Witajcie! W poprzednim odcinku zaczęliśmy rozmawiać o tym, jak ważnym jest rozumieć czas, w którym się żyje i na co to jest odpowiedni czas, co należy w danej chwili robić, a czego może się wystrzegać. Dziś chciałbym podjąć temat związany z Bogiem i z tym, że Bóg też posiada swoje pewne określone pory, swój plan. Na kartach Pisma Świętego Bóg przedstawiony jest jako ktoś, kto działa według założonego przez siebie harmonogramu. Czytam z Dzieł Apostolskich, rozdział siedemnasty, dwudziesty szósty werset. Z jednego pnia wywiódł też wszystkie narody ludzkie, aby mieszkały na całym obszarze ziemi, ustanowiwszy dla nich wyznaczone okresy czasu i granice ich zamieszkania. To jest tylko jeden z przykładów mówiących o tym, że Bóg ma swój plan i w odpowiednim czasie go realizuje. Chciałbym dzisiaj opowiedzieć o właśnie jednym takim elemencie, takim wydarzeniu, które zostało przez Boga opisane, ustalone, dane mu jakieś ramy czasowe i wydarzyło się według Bożego zamierzenia. Chciałbym na początek przeczytać słowa apostoła Pawła zapisane w liście do Galacjan, czwarty rozdział i czwarty werset. Lecz gdy nadeszło wypełnienie czasu, zesłał Bóg Syna swego, który się narodził z niewiasty.
Te słowa odnoszą się do narodzin Jezusa Chrystusa. Przyjścia Mesjasza oczekiwali ludzie od momentu, gdy tylko grzech zaczął niszczyć naszą planetę. Wszystkie pokolenia miały nadzieję w tym, że któregoś dnia przyjdzie obiecany i zakończy historię zła. Wszyscy prorocy Izraela przepowiadali o jego przyjściu. To był największy skarb hebrajskiej religii. Razem z nimi był to też skarb całego świata. Jezus Chrystus nie urodził się w przypadkowym momencie historii, ale był to dzień wyznaczony przez Boga. Paweł nazywa to, gdy przyszło wypełnienie czasu. Czas narodzin Pana Jezusa był wyjątkową chwilą. Przecież przyszedł ten, który miał wreszcie uratować ludzkość. Ba, aniołowie spoglądali na wydarzenia, które dokonywały się w Betlejem, patrząc na to, że Bóg uczyni kolejny krok, aby skończyć historię zła we wszechświecie. Na tak wyjątkowe okoliczności, na taki kulminacyjny moment historii nie tylko Ziemi, ale i wszechświata. Czyż nie należałoby się spodziewać wyjątkowych reakcji, odpowiednich reakcji? Zobaczmy, jak na to reagowali współcześni. Cały Izrael oczekiwał przyjścia Mesjasza. Było zapisane to w księgach Starego Testamentu, w mowach prorockich, którzy wskazywali na, na czas jego nadejścia, na okoliczności nadejścia Mesjasza. Bardzo wiele szczegółów zostało przez nich podanych. I ta świadomość, to oczekiwanie było żywe w narodzie, było żywe w momencie, kiedy Jezus faktycznie zaczął mieszkać pomiędzy ludźmi. Jednym z takich dowodów na to jest pytanie, które zostało postawione wobec Jana Chrzciciela.
Czy ty jesteś prorokiem? Czy ty jesteś tym prorokiem? To odwołanie do tekstu z Pięcioksięgu Mojżeszowego, do zapowiedzi z Pięcioksięgu Mojżeszowego. I znaczyło ono dosłownie, czy ty jesteś Mesjaszem? Oczywiście Jan zaprzeczył, nie był, ale, ale widzimy to, że było oczekiwanie, że Mesjasz przyjdzie i to lada dzień. To właśnie Izrael, Żydzi posiadali te wszystkie skarby przepowiedni, tej nadziei mówiącej o nadejściu Mesjasza. Ich zadaniem było tą nadzieją dzielić się ze swym otoczeniem, z innymi narodami. A więc jeżeli było to oczekiwanie, jeżeli było ich zadaniem dzielić się tą nadzieją i, i mieli za cel być gotowym na pojawienie się Mesjasza, to czy tak się stało? Kto był gotowy powitać Zbawiciela w chwili, kiedy się urodził? Cofnijmy się w czasie te dwa tysiące lat wstecz i zobaczmy, jak dwoje ubogich ludzi zmierza do małego miasteczka zwanego Betlejem. Józef i Maria w zaawansowanej ciąży, a w zasadzie tuż przed porodem, docierają do miasta Dawidowego, jakie jest znane. I rozpoczynają pukać do kolejnych drzwi, pytając, czy ktoś nie zechciałby ich przyjąć na nocleg. Ale gdy idą tak przez te miasto wzdłuż i wszerz, okazuje się, że nikt nie jest gotowy udzielić im takiej gościny. Mieszkańcy Betlejem nie byli w stanie rozpoznać czasu, w którym przyszło im żyć, że oto Mesjasz lada moment narodzi się pośród nich, w ich mieście. I nikt go nie przyjął. Urodził się w stajni, pośród zwierząt. W całej Judei okazało się, że tylko pastuszkowie wypasający swe trzody na okolicznych wzgórzach byli gotowi przyjąć tą wiadomość, że oto narodził się obiecany Zbawiciel świata. Im anioł opowiedział, gdzie go mogą znaleźć, i natychmiast udali się tam z radością. Powitali go, pokłonili się, oddali mu chwałę. Możemy oczywiście automatycznie postawić sobie pytanie, a dlaczego anioł nie powiedział tego innym?
Dlaczego inni nie przyszli do stajenki pokłonić się przed Synem Bożym? Czyżby Bóg wybrał po prostu pasterzy, a resztę pominął? Nie, nie, nie. Nie w ten sposób. Jedynie pasterze byli gotowi to przyjąć. Dlatego dana im była ta, ta, ten przywilej, żeby usłyszeć tą wiadomość i przywitać Mesjasza. Reszta ludzi nie rozpoznała czasu, w którym przyszło im żyć. Nie byli gotowi. Jeszcze jedna grupa ludzi przyszła złożyć hołd Chrystusowi po jego narodzinach. Ludzie ci pochodzili z pogańskich narodów. Może z jednego narodu, może z wielu. Nie wiemy zbyt dużo na ich temat. Wiemy tylko, że przybyli ze wschodu. Mateusz w swojej Ewangelii nazywa ich mędrcami ze wschodu. Oni rozpoznali czas. Jak mówią, ujrzeliśmy Jego gwiazdę. I gdy poznali, że to jest ta chwila, wybrali się w drogę, aby przywitać nowonarodzonego króla żydowskiego. Nie znając dokładnego miejsca jego narodzin, przybyli do Jerozolimy. Gdzie jak gdzie, ale w stolicy z pewnością wiedzą o tym wydarzeniu. Wyobraźmy sobie ich przyjazd. Wąskie, kręte uliczki Jeruzalem, zatłoczone, ruch, pełno ludzi. A pośród tych ludzi stają w bramach miasta cudzoziemcy i przemieszczają się powoli wzdłuż tych uliczek. Wzbudzają lekkie zainteresowanie, ale nie przesadne. W stolicy przyzwyczajono się do widoku zagranicznych gości. Zaczynają oni wypytywać o nowego króla. Zakładają, że co jak co, ale o czymś takim to zapewne wszyscy w mieście wiedzą. Niestety spotykają się ze zdziwieniem. Król? Nowy król? My o czymś nie wiemy? Ludzie zasadniczo nie lubili króla Heroda. No ba, nie lubili go z całego serca. Nowy król? No wspaniała perspektywa. A, ale nie słyszeliśmy o nic o czymś takim. Nie.
Ponieważ nie są w stanie znaleźć odpowiedzi, koniec końców trafiają do pałacu Heroda. Ten, jak każdy tyran i paranoik w jednej osobie, od razu zaczął węszyć tutaj jakiś spisek na jego władzę. Kierowany tą niezbyt chlubną pobudką pozbycia się konkurenta do jego tronu, kazał kapłanom powiedzieć, gdzie też mógł się ten król urodzić. Kapłani na bazie pism są w stanie mu takiej odpowiedzi udzielić. Mówią: w Betlejem, bo tak powiedział prorok. Nie wyobrażam sobie, żeby w Jerozolimie była choć jedna osoba, która by nie słyszała o tym wydarzeniu. To musiała być swoista nowina dnia. Wyobrażam sobie, jak ludzie sobie to szepczą, tak trochę cichutko, żeby Herod nie usłyszał, że nowy król. Pytał się nowego króla, może wreszcie pozbędziemy się Heroda. Mówią o tym mężowie stanu, mówią biznesmeni, mówią panowie yy, za, za rogiem sklepiku. Mówią o tym szwaczki, praczki, słowem wszyscy w mieście o tym rozmawiają. Ale ile osób wybrało się do Betlejem? Całe miasto o tym huczało i pies z kulawą nogą nie poszedł przywitać króla Izraela. Niestety mieszkańcy Jerozolimy nie byli w stanie rozpoznać tego, że nadeszło wypełnienie czasu i nie oddali czci Chrystusowi i nie oddali czci Bogu. Jedynie poganie potrafili zrozumieć ten wagę tego momentu. To, co się stało. To jest niesamowity paradoks. Lud Boży, Kościół Boży tamtych dni ma problem ze zrozumieniem czasu, w którym żyją, a potrafili to zrozumieć poganie. Mieszkańcy Jerozolimy nie mogli się tłumaczyć, że o tym nie wiedzieli. Oni po prostu go nie przyjęli. Bóg tak łatwo nie porzucał tego trudnego narodu i tych ludzi, którzy mieli problem z, ze zrozumieniem tego, co Bóg dla nich robi. Dawał kolejne okazje z tym, żeby poznali, że nadeszło wypełnienie czasu, żeby zrozumieli ten czas. I tak, gdy Józef z Marią przyszli do świątyni, aby zgodnie z prawem poświęcić swojego pierworodnego syna Spotkali tam dwoje bardzo ciekawych osób. Pierwszy, Symeon, starzec i prorok zarazem, gdy ujrzał to dzieciątko, momentalnie rozpoznał, że oto nadszedł czas i mówi: teraz puszczasz sługę Twego w pokoju, bo oczy moje widziały zbawienie Twoje. Chwilę potem nadeszła prorokini Anna i gdy go ujrzała, wielbiła Boga i mówiła o nim wszystkim, którzy oczekiwali odkupienia. O, gdyby ludzie zważali na głos tych starych proroków, pojęliby powagę czasu, w którym byli i zrozumieliby, kto znalazł się pośród nich, zrozumieliby, co Bóg dla nich robi i zrozumieliby, co sami powinni w tym czasie zrobić. Ale niestety nie. Lecz lata mijały, a Bóg kolejny raz starał się ludzi przekonać, że oto nadszedł czas. Rozpoczął swoją służbę Jan Chrzciciel i bardzo wprost mówił, cytuję, przybliżyło się Królestwo Niebios. A zaraz potem mówi, bo i siekiera przyłożona jest do korzenia, co oznacza, opamiętajcie się, zobaczcie czas, w jakim żyjecie, zrozumcie to, bo inaczej marnie zginiecie. Chwała Bogu, że wreszcie zaczęli pojawiać się ludzie, których oczy się otwierały i zaczęli rozumieć czas, w którym żyją. I zaczęli rozumieć, że jest to czas, aby uderzyć się w piersi i pokutować, by nawrócić się do Boga całym swoim sercem. Pośród nich znaleźli się późniejsi apostołowie Jezusa Chrystusa. Kto jednak pozostał w nieświadomości co do tego czasu, w jakim przyszło mu żyć. Ci ludzie budowali fundament swoich ostatecznych decyzji, odrzucając te świadectwa. Budowali mur, który oddzielał ich od Boga. Aż nadszedł ten pamiętny dzień święta Paschy, dzień, w którym Jezus stał przed Piłatem, a tłum ludzi nieco dalej, przed wejściem do pałacu, stał i krzyczeli przerażające słowa: ukrzyżuj go, ukrzyżuj go! Te słowa nie były czymś, co tak niechcący wyrwało się z ust. To nie był przypadek. To nie była jednorazowa wpadka.
To zamknięcie oczu na znaki czasu prowadziło ludzi do zatwardziałości. Zatwardziałości, której skutkiem wyrzekli się Zbawiciela, Jezusa Chrystusa, tego, który przyszedł ich ratować, i wydali go na śmierć. Czego więcej mogli oczekiwać? Gdy Jezus zbliżał się do Jerozolimy, raptem tydzień wcześniej, gdy wstąpił na Górę Oliwną, z której rozpościera się panorama całego miasta, zatrzymał się. Zatrzymał się i zaczął płakać. Czytam z Ewangelii Łukasza, dziewiętnasty rozdział, od wersetu czterdziestego pierwszego do czterdziestego czwartego. A gdy się przybliżył, ujrzawszy miasto, zapłakał nad nim, mówiąc: O, gdybyś i ty poznało w tym dniu, co służy ku pokojowi. Lecz teraz zakryte jest to przed oczyma twymi. Gdyż przyjdą na ciebie dni, że twoi nieprzyjaciele usypią wał wokół ciebie i otoczą i ścisną cię zewsząd. I zrównają cię z ziemią i dzieci twoje w murach twoich wytępią i nie pozostawią z ciebie kamienia na kamieniu, dlatego, że nie poznałoś czasu swego nawiedzenia. Nie poznali czasu. I zamiast powitać Mesjasza, to się go pozbyli. W roku siedemdziesiątym po Chrystusie, a więc czterdzieści lat, niecałe czterdzieści lat po ukrzyżowaniu Jezusa, Jerozolima została doszczętnie zburzona przez Rzymian. W czasie walki o oblężenia ginie niewyobrażalna liczba ludzi. Giną w potworny sposób. Głodują. Gdy próbują uciec, są wieszani, przybijani do krzyży. Ginie masa tych, którzy nie poznali czasu, nie rozpoznali czasu. Ale jednocześnie nikt z chrześcijan nie ucierpiał w tych wydarzeniach. Nikt z chrześcijan nie zginął w oblężonej Jerozolimie. Ci, którzy poznali, że nadszedł czas Mesjasza, nie zginęli razem z tymi pozostałymi. Jak to się stało? To już jest temat na inny odcinek. To, co chciałbym dzisiaj przekazać po raz kolejny, warto jest znać czas, w jakim przyszło żyć i rozumieć, jak na to odpowiedzieć.
W kolejnym odcinku chciałbym wytłumaczyć, do czego odwoływał się Paweł, pisząc słowa, że nastało wypełnienie czasu. O jakim to czasie mówił? Czy jest to coś, co można było w jakiś sposób przewidzieć? Skąd on zaczerpnął tę wiedzę? Czy my też możemy to sprawdzić? Czy jest to dla nas dzisiaj dostępne? I co z tego wynika? Serdecznie zapraszam. Dziękuję za Waszą uwagę.